Dobra, witam wszystkich, słuchajcie, lecimy, lecimy z trzecią częścią tej płyty. Słuchajcie, tak o, już wszystko tutaj podpiąłem, dostałem nawet chłodzenie z wentylatorem, pamięć RAM, RAM podpięta, cztery giga, bateryjka podpięta, nie podpiąłem zasilania. Także lecimy teraz na żywca, sprawdzimy, czy ten laptop się włączy. Jeżeli się włączy, to będzie to mój wielki, wielki sukces, z waszą pomocą oczywiście też. Także słuchajcie, otworzymy sobie go tak o, troszeczkę. Tu jest przycisk, ok. Dobra, i teraz zrobimy coś takiego. Tutaj będzie troszeczkę widać ekran. Ja powyłączam może najpierw e, wszystkie światła, żeby było najlepiej to widać. Dobra, robimy coś, coś takiego. Podłączam zasilanie pod gniazdo D C in. No i zobaczymy, czy zgaśnie najpierw. Jeżeli zgaśnie, to coś tutaj będzie nie tak. No dobra, nie ma co się oszukiwać. Startujemy z tą płytą. Czy wstanie, czy nie wstanie. Gniazdo się nie wysypało. Dobra, próbuję go włączyć przyciskiem. Będę tutaj widział, czy wentylator się kręci. Niestety nie wstaje. Zero reakcji. Zero reakcji, nie wstaje. Przycisk power nawet się nie świeci. Także mamy taką sytuację. Dokładnie, nie włącza się. Czyli jednak jest lipa jakaś kaszana. Najpierw to teraz sobie możemy popatrzeć napięcia, czy to wszystko tutaj jest ok, nie? Najpierw sprawdzę na cewkach, czy coś w ogóle jest. Do masy. Tutaj mamy dziewiętnaście, ok, jest. Dobra, sprawdzę najpierw tutaj tą dużą cewkę. Tu nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma.
W ogóle nie ma. Na tych dwóch tu. Tu też nie ma. Jak widzicie, na żadnej cewce zero napięcia. Także bateryjka ile ma? Bateryjka ma trzy przecinek sześć wolta. Także słuchajcie, no znowu trzeba będzie <laughs> patrzeć, co jest nie tak. Jednak kurde nie działa ta płyta. A wszystko na pewno tutaj jest dobrze podpięte. Jeszcze raz spróbuję otworzyć bardziej. No nie rusza. Totalny trup. Także aha, nie ma tak pięknie, jakby się wydawało. Nie ma tak pięknie, jakby się wydawało. Przycisk w ogóle się nawet nie podświetla. Także znowu muszę wyjąć płytę i sprawdzić tego chargera. Zrobić znowu pomiary, także ja robię na chwilę pauzę, wyjmuję tą płytę. No i zobaczymy sobie ją, co tutaj jest nie tak. Dobra, słuchajcie, sprawa wyjaśniona, już rozkminiłem, co jest tutaj uwalone. Po podgrzaniu hotem tych dwóch mosfetów tutaj, yy, zobaczcie, co się dzieje. Płyta od razu wstaje, znaczy w sensie dostaje zasilanie. Zobaczcie, dioda się świeci od powera. Zasilanie jest na całym chargerze tutaj. Wszystko. Znaczy, wiecie co, powiem wam tak o, szczerze, to do końca tu, <laughs> powiem tak, no nie wiem, czy na sto procent, na milion te dwa mosfety, czy może gdzieś tutaj jakaś drobnica, ale jedno wiem. Zamawiam oryginalne mosfety do tej płyty. No zobaczcie, no świeci się dioda. Podgrzałem tylko hotem przez chwilę. Dałem troszeczkę topnika. W sumie, nie wiem, z dwadzieścia sekund to podgrzewałem. Nie chciałem tak mocno grzać. I od razu jest zasilanie na diodzie. Świeci się. Także ja tu na razie więcej nic nie kombinuję. Bo na pewno do wymiany są te dwa mosfety. No i to właśnie to będzie ciekawe, czy po wymianie wstanie tutaj ta płyta normalnie. Ale z tego, co przed chwilą robiłem pomiar, jak nie grzałem, to coś tu było nie tak.
No dobra, chyba tyle. No, no nie będę tutaj więcej nic kombinował. No na pewno, na pewno, kurde, te mosfety po podgrzaniu hotem od razu, kurde, pyk. Dioda się zaświeciła. Na chargerze wszystkie napięcia. Także jak myślicie, no co może tutaj innego być spierdzielone? No właśnie. No dobra, bez wymiany na sprawne mosfety nie dowiem się tego tak na sto procent. Bo tak jak ktoś pisał, może tutaj być w teście diody niby ok, ale nieraz się włączy, nieraz się nie wyłączy. No i tyle. Więcej tutaj nic nie będę kombinował na razie. Nie chcę po prostu spierdzielić sytuacji, bo jest jakaś nadzieja, widać to. Także zamawiam MOSFETy niestety.
<laughs> Słuchajcie, Dell uruchomił się. No, bo tablet device found, press F jeden to OK, coś tam, coś tam. Także kurwa to działa, tylko nie wiem dlaczego kręci się. Aha, bo on chyba jeszcze nie osiągnął jakiejś temperatury, może dlatego się nie kręci fan. Działa! Uruchomiony! Kurde, co mogę powiedzieć? Nie wiem jak te MOSFETy, kurde, one są chyba lekko ciepło, jeszcze, jeszcze działają. Ale powiem wam, że no sukces, płyta działa, wchodzi, wyświetla na ekranie informacje, także ja i tak zamawiam MOSFETy. No i myślę, co dalej zrobić, bo ta jest niekompletna, ja ją odłączę, słuchajcie, od zasilania.
Sorry, gadałem ze, ze zdjętymi słuchawkami. Słuchajcie, uruchamia się no bo tablet device found. Także płyta działa, udało mi się. Kurde, z waszą pomocą. Oczywiście bez was by to się wszystko nie udało. W szczególności tutaj chcę podziękować panu K, który mi no, pomógł w cholerę, w ciul. Rozszerzyło mi to moje szare komórki na całe pojęcie, na te schematy, chociaż i tak jestem dalej malutki. Ale działa. Dobra, zamawiam MOSFETy. No i co? I kurde, co tu dalej robić? Bo ta płyta... No tak, pamięć mam, to na pewno. No tutaj klawiatura, jak widać, jest niekompletna. Aha, zauważyłem, że też na tym złączu tutaj na płycie jest spierdzielony zatrzask od tutaj tego touchpada. I po prostu ta tasiemka, co tam wchodzi w płytę, ona tylko wchodzi tak ona, wsuwanie się, także trzeba będzie coś wykombinować, nie wiem, podkleić, żeby ona się trzymała w jednym miejscu, ale to musi być dociśnięte i tutaj też się rodzi mały, mały problem, bo touchpad musi działać jednak. Dobra, nie męczę go. A jakbym wcisnął F jeden tutaj? No, ale ta klawiatura też jest rozwalona totalnie. Także no jestem w ciężkim szoku. Udało mi się tą płytę uruchomić jako typowemu amatorowi, kurde, laikowi.
No nie wiem, co mam więcej powiedzieć. No cieszę się, cieszę się jak cholercia. Dalej będę myślał, co z tą płytą robić. Także ja już trzecią część filmu kończę nad tym tym. I to jest model, kurde, tego Della. No trochę lepszy już. Tutaj puść, piszę na płycie głównej rewizja A zero jeden. Ale jaka to jest dokładnie płyta, to pewnie z drugiej strony piszę. Dobra, słuchajcie, nie męczę tego lapka. Wyłączam zasilanie. Matryca działa. Płyta teoretycznie powinna wstać. Wow, jestem w szoku. Jestem w szoku, że udało mi się postawić tą płytę, no. Oczywiście z waszą pomocą. Bez was to by, kurde, raczej to się nie udało. I że nic nie spierdzieliłem. I wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że jest takie powiedzenie, spiesz się powoli. Ja do tej płyty bardzo powolutku podchodziłem, nie spieszyłem się, specjalnie wrzucałem takie filmy, żeby po części pokazywać, jak mi to pójdzie. Nawet jakbym totalną porażkę zaliczył, to żebyście widzieli, jak właśnie taki totalny laik, amator <laughs> sobie z tym wszystkim jakoś tam, nie wiem, próbuje poradzić, tak? Dobra, mosfety zamawiam i po wrzuceniu nowych mosfetów zobaczymy, co się będzie działo. Także chyba jeszcze będzie jedna część z nowymi mosfetami, siedem cztery zero dziewięć dokładnie. W Polsce niestety one kosztują dwie dychy za sztukę, także no cztery dychy to już wolę sobie poczekać. Mówię, nie spieszy mi się, zamówię z AliExpressu dziesięć sztuk od razu i wtedy, jeżeli po wlutowaniu na zimno płyta będzie zimna, uruchomi się, zaświeci się dioda, to znaczy, że to była wina MOSFETów tych tutaj. I tylko tyle. A jeżeli nie, no to czyli gdzieś, kurde, tam po podgrzaniu w tym, w tym miejscu, tych P Q dziewięć, P Q cztery, gdzieś musi być jakiś element, który po prostu pod wpływem temperatury zaczyna funkcjonować, tak? I to będzie dopiero szukanie, co to jest kuźwa uszkodzone. To jest chyba gorsze niż takie, kurde, wymienienie tych MOSFETów, bo wlutowanie, wlutowanie to jest pikuś. Także dobra, zostawiam to. Trzymajcie się, pozdrawiam.